Witamy Was ponownie z Imperium Sportu. Wszystko już jest przygotowane. Mam też swojego asystenta, który pracuje u mnie w laboratorium. Asystencie, proszę bardzo, załóż odpowiedni sprzęt. Posiadamy okulary, aby nic nam się nie stało. W tle widać oczywiście nasz V-Blender. Troszkę mamy tutaj różnego rodzaju syfu i akcesoriów. To akurat jest zbędne. Raz rękawiczka, ok. I co będziemy robić? Będziemy przygotowywać tutaj proces technologiczny. Ominęliśmy wszystkich tych przygotowania substancji, bo to jest tajemnica naszego laboratorium. Natomiast będziemy przygotowywać najlepszy środek potreningowy znanej marki z Las Vegas. Czyli mamy tutaj przygotowany już shaker. Dolejemy do niego wody. Tak. Wlewamy wodę. Odmierzymy śmiało do końca. Jest 200 ml. Wlewamy wodę do blendera. Mamy wszystko dokładnie odmierzone. Jak przystało na laboratorium. Mamy też V-blender. Może nie wygląda jak V-blender, ale do takiego laboratorium, jak tam się robi suplementy, też jest niczego sobie. Teraz dodajemy na naszą super wagę, ze Szwajcarii zamówioną zresztą. Dodajemy po kolei nasze suplementy. Wszystko jest co do grama odważone. Proszę bardzo, 21 gramów wsypujemy do blenderka. Dobra. Następny produkt. Osobiście ja już zaczynam czuć pompę po tym. No jeszcze się nie rozmieszało i już widać, że jest pompa po tych środkach. Także zachęcam do kupowania, zachęcam. Trzeci składnik. 94 gramy. Tego jest troszkę więcej. Tak jest. I ostatni składnik w naszej tajemniczej fiolce. Nie będziemy go ważyć, bo fiolki nie można na wadze położyć. Wkładamy do naszego Super V Blendera. Tak. Zakrywamy wieczko. Mieszamy. Rozmieszane. I właśnie przygotowaliśmy jeden z najdroższych suplementów na rynku. Mój asystent tutaj wyjmie. Naleję do shakera.
Pięknie, jaka konsystencja i smak. No po prostu to od razu widać, że jednak w ogóle w Las Vegas działamy dosyć szybko i sprawnie. Jak widać, konsystencja piękna. V-Blender wszystko rozmieszał, zostały jakieś tam pozostałości, ale to się jeszcze wszystko dopracuje, tu się coś dorzuci do tego. No i teraz co? Smacznego i masa, panowie, masa.